Witamy serdecznie.
Witam.
Jacku, namieszaliśmy troszeczkę, a właściwie życie zdecydowanie przyspieszyło. Niedawno mówiliśmy o projekcie Moc Naszych Serc strony internetowej i stąd ni zowąd pojawił się kanał Moc Naszych Serc i widzowie nie za bardzo...
On się pojawił zowąd.
No z owąd, właśnie z owąd, więc zaraz to wszystko po kolei wytłumaczę.
Mhm.
Pierwszy projekt, o którym mówiliśmy u nas, jest to projekt, który ostatnio dostał dosyć mocnego przyspieszenia i wszystko wskazuje, że strona internetowa, na którym, na której chcemy pokazać taki obraz tego, jak ta przyszłość ma wyglądać, pojawi się...
No niebawem. Dziękujemy bardzo za wsparcie yy, yy, naszej słuchaczki ze Stanów Zjednoczonych. Nie dostałem autoryzacji, żeby posługiwać się imieniem i nazwiskiem, więc na pewno pani będzie wiedzieć, to, to jest y, ogromny zastrzyk, który pozwoli nam wy, na wyprodukowanie tej strony. I żeby wyjaśnić od początku ten, ten projekt, bo on ma wspólną nazwę, no to strona internetowa, film, który ewentualnie tam się pojawi, który, który szykujemy, zbieramy w tej chwili pomysły na taką wizualizację tego, w jakim świecie chcielibyśmy żyć. To na razie jest bardzo ogólne, ja wiem, ale to prace nad tym trwają już w tej chwili i no i te wspomaganie, które żeśmy dostali, zdecydowanie to te prace przyspieszą. No poza tym będzie to strona informacyjna o najprostszych rzeczach, w jaki sposób mamy podchodzić do życia, żeby to życie nam się kreowało tak, jak nam jest wygodnie i tak, jak my chcemy. Natomiast jeśli chodzi o stronę na YouTubie, no to jest to projekt pod wspólną nazwą, ale żeby nie mm, kojarzyć tego z wiedzą dla wszystkich, to tam umieszczamy, no jakby to powiedzieć, osobne takie playlisty.
To może ja wytłumaczę.
Może, może ty, tak.
Dobrze, no dawno, dawno temu, <laughs> czyli ponad rok temu, jakoś takim, jakoś przypadkowo mieliśmy jakiś taki pomysł, w sumie gdzieś tam wpadłem na to, żeby nazwać kanał na YouTubie Moc Naszych Serc i on sobie tak leżakował, tam niewiele było treści i nagle ni stąd, ni zowąd pojawiła się taka konieczność, znaczy ona się pojawiła ze względu na to, że takie są czasy, żeby pomyśleć o rezerwowym kanale. Ten rezerwowy pierwszy kanał to jest twój Jacek Sokal.
No tak, i tu może, może ja w, Przypomnę widzom, ponieważ czasy mamy takie dynamiczne i turbulentne wręcz, więc jak widzicie, znikają różnego rodzaju kanały. My też musimy sobie stworzyć pewnego rodzaju rezerwę do propagacji ewentualnych wiadomości, czy też wiedzy, na wypadek gdyby. No i tutaj mamy jeden kanał zapasowy, ten, który pod moim imieniem i nazwiskiem też drugi zapasowy. Zapraszamy, żeby tam subskrypcje zrobić. One nie są silnie aktywne, ale są. Natomiast w momencie, kiedy już będziecie wiedzieć, że one będą funkcjonować w razie, gdybyśmy mieli kłopoty z propagacją wiadomości, czy też pojawiły się takie wiadomości, które mm, no będą na tyle kontrowersyjne, że nie chcielibyśmy umieszczać tutaj na Wiedza dla Wszystkich i blokować tej formy komunikacji z wami, no to będą wyświetlane tam. Będziemy na bieżąco w miarę możliwości informować was o tym. Nie chcemy być zaskoczeni, tak jak na przykład N T V został zaskoczony, prawda, takimi rozwiązaniami, gdzie wykluczono ich, zabrano im, no i, i nie wiem, jak oni sobie tam dadzą radę z tym, no ale szkoda, tak, bo to jest dorobek kilku czy kilkunastu lat, które właściwie no, YouTube skasował, no, za coś tam. Nie wnikam, jakie tam winy, przewiny i powody, bo to nie moja sprawa, ale jak wiecie, w tych społecznościowych układach, no to oni mają wewnętrzne przepisy i właściwie można za nic w tej chwili wylecieć i koniec. A nie chcielibyśmy pozbawić was tych treści. No i, i jak pojawią się pewne rozwiązania jakieś praktyczne, to też dalej chcielibyśmy je propagować. Po to jest też strona internetowa, powstaje. Planujemy to zrobić wielojęzykowo. Po to jest ten jeden zapasowy kanał YouTube, czyli mój, i znaczy pod moim imieniem i nazwiskiem. No i ten kolejny Moc na, nasa, naszych serc.
No i tak, i ten doprecyzujmy, Moc Naszych Serc jest w tej chwili kanałem partnerskim, gdzie mamy na w sumie równych prawach kilka podmiotów.
A no właśnie, bo to jest ważne.
Ten podmiot, który gdzieś tam jakby inicjatywa taka wyszła, że już ruszamy, to był właśnie Mieczysław Biela, który z Chrisem Rudolfem współpracuje, tam jest tak samo Beata Socha i ten jakby taki, ta, ta grupa w tej chwili no, swoje produkcje tam umieszcza, my je promujemy, dlatego że to jest jakby taka, no nie wiem, brat, siostra, partner po prostu. My też myślę, że troszeczkę swoich treści w najbliższym czasie tam umieścimy. Ja poproszę Jacka, żeby może troszkę o tej koherencji serca powrócił i, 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 i opowiedział, bo, bo wiem, że jest w tym w miarę mocny i sobie z tym poradzi.
No naturalnie.
Na razie nie będziemy jakby zarzucać naszymi treściami, dlatego że tak jak powiedzieliśmy, to jest tak bardziej kanał rezerwowy, on jest bardziej duchowy, bardziej mówiący o pewnych wizjach, jak to ma wyglądać i tutaj dopóki mamy wiedzę dla wszystkich, to, to raczej tutaj będziemy te, nie będziemy mieszać tych tematów. Aczkolwiek jest parę takich tem- tematów, które ja chciałem podjąć, to mianowicie wolontariat, organizacje pozarządowe, pewna współpraca na tym poziomie lokalnym, gdzie myślę, że właśnie to są takie inicjatywy z sercem, gdzie też na tamtym kanale się będą pojawiały.
Mhm.
Najprawdopodobniej od stycznia pomalutku będziemy go zapełniać tak, żeby była większa różnorodność. Być może pojawi się nam jeszcze jakiś inny twórca, który też będzie miał jakąś tam bazę swoich tematów do pokazania i też będzie chciał do tego projektu przystąpić. Na razie dogadujemy się, wygląda to dosyć fajnie, zapraszamy jak najbardziej do obserwowania, do subskrybowania, żeby Państwo też wiedzieli, że w razie czego tam można zajrzeć. Wiem, że Mieczysław Bielak cieszy się bardzo dużym uznaniem, więc zdecydowanie Miecia będzie tam dużo, więc nawet ze względu na niego warto już jakby tam zaglądać.
Zwłaszcza, że są tacy y, ludzie, którzy nas oglądają i są tu z powodu Mietka, więc zapraszamy tych ludzi również do tego, żeby zasubskrybowali sobie ten kanał, bo tam Mietka będzie zdecydowanie więcej niż na wiedzy dla wszystkich.
Tak, także tak jak powiedziałem, to jest w tej chwili z Chrisem współpracuję dosyć, no powiedziałbym, ja nawet jestem zdziwiony, bo w ciągu tygodnia sporo treści się pojawiło. Wiem, że w zapasie jest dużo fajnych nagrań i ci, którzy lubią narrację Mieczysława, jego punkt widzenia, znają Chrisa, te osoby, które tam będą się pojawiały, na pewno będą im bardzo odpowiadały. My ze swojej strony też będziemy dokładać, tak jak Państwo widzą, jest to troszeczkę takie chyba ewenement w skali YouTube'a, bo tam jest taka realna współpraca, nikt nikomu sobie jakby nie wchodzi w drogę. Mniej więcej wiemy, że ten tytuł zobowiązuje, czyli moc naszych serc działania jakby z tego poziomu, gdzie chcemy zmienić tą rzeczywistość i coś pokazać, to jest właśnie to, o czym, o czym mówimy.
Yy, tak, no i jednocześnie chcemy zaznaczyć, że skoro jest to współpraca między różnymi podmiotami, no to tutaj każdy ma osobną swoją playlistę i za nią jest jednocześnie odpowiedzialny. Także wygląda to troszeczkę eklektycznie, dla każdego coś dobrego. Sądzimy, że ten pomysł się fajnie nam zrealizuje i treści, które no nie, nie będą mogły zaistnieć na Wiedza dla Wszystkich, dlatego że powiedzmy odstają może troszeczkę tematycznie, będą miały możliwość zaprezentowania się na tym kanale i jest to też taka próba zjednoczenia tych ludzi, którzy mówią o jednakowych zjawiskach innym językiem, tak?
To jest bardzo ważne, żeby, żeby zrozumieć, że, że tutaj każda playlista to należy do pewnego twórcy i on jest odpowiedzialny za tą treść. No i jest to jednocześnie próba też takiego zjednoczenia. Także myślę, że to fajnie wyszło, bo te próby zjednoczenia ostatnio tak trochę poległy, nie? Nie tam i Arek Irokez próbował zjednoczyć i to poległo, bo tam się wszystko posypało i mieliśmy też próby jednoczenia przy medytacji, to tak no wyszło jak wyszło, po prostu średnio. Natomiast tutaj może ta próba pokaże nam, że w tym kierunku warto iść. Czekamy też na, na wasze podpowiedzi, ewentualne komentarze i co y, ja bym zaryzykował jeszcze zaproszenie z publiczności ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, mogą na przykład taki film przesłać, tylko no, będziemy niestety patrzeć na, na treść, bo jeżeli ona będzie w jakikolwiek szkodli, szkodliwa, a nie będzie, a umknie to naszej uwadze, to prosimy też o, o takie sygnały w razie czego. Myślę, że to, że, że to jest dobry pomysł i zobaczymy, jak przez za parę miesięcy on się zrealizuje. Jak zacznie tam być więcej odsłon, więcej subskrypcji, to będziemy patrzeć też krytycznym okiem. Krytycznym nie znaczy krytykanckim, zaznaczam, tylko co poprawić, czy, czy dołożyć playlisty, czy to wam się podoba, czy nie, czy ten eklektyzm jest dla was yy, funkcjonalny, czy też nie. No to, to będzie widać akurat po wyświetleniach, także zapraszamy bardzo. Natomiast jeśli ja bym jeszcze wrócił do tej, do tej strony internetowej, ponieważ ta strona internetowa jako projekt pod wspólną nazwą, przyznam, że mi się podoba, chociaż Robert wymyślił tą nazwę, będzie projektem, który jest typowo przeznaczony do propagacji treści takich, jak, jak jest na W D W. Czyli typowo, co mamy zrobić, jak, jakiego świata chcemy po upadku systemu, czy budować go na gruzach systemu, czy tworzyć inne struktury, jak to zrobić. Najprostsze rzeczy, które y, mają trafić do jak największych ilości ludzi, dlatego też zapraszamy do współpracy ewentualnie językowców, tych, którzy mm, potrafią przetłumaczyć takie rzeczy. Już dziękujemy za tłumaczenie z francuskiemu, z francuskiego. Dziękujemy tłumaczom z włoskiego, którzy zespół się zebrał kilkuosobowy, który fantastycznie przetłumaczył pracę Corrado Malangi. Nie wszystkie jeszcze, ale, ale dziękuję za to, za to, co się w tej chwili wydarzyło. No, będziemy na pewno potrzebować niemieckiego, na pewno angielskiego. On jest dość popularny, więc sądzę, że, że się znajdzie. No i co? Chiński? <laughs> Może tak. Chiński, koreański, rosyjski.
Wiesz, Jacek, sporo osób już gdzieś tam się zgłosiło, mam pewne zgłoszenia. Na razie ciągle najważniejszym elementem jest przygotowanie tej formy tekstowej oraz no, przymiarka do tego filmiku, no, takiego w założeniach małego arcydzieła. Mamy na razie dwie osoby, które może by się tego podjęły. Być może Państwo znają jeszcze kogoś albo wiedzą, kto za takie stawki, powiedziałbym, realne dla nas, nie jakieś tam super rynkowe na poziomie Polsatu czy T V N u jest w stanie coś takiego zrobić.
Tak.
No bo to jest jakby, to nie może być byle co, musi być to fajnie zrobione, z dobrym pomysłem, żeby oglądając to ludzie z Polski, spoza Polski zobaczyli, poczuli, powiedzieli tak, to jest, to jest to, ja to w sercu mam i wtedy rzeczywiście ten efekt, o którym myślimy, będzie skuteczny i będzie efektywny.
No. To chyba żeśmy wyczerpali temat.
I to by było na tyle. Myślę, że Państwo już doskonale potrafią rozróżnić pomiędzy kanałem, stroną, naszym kanałem i ludźmi, którzy to po prostu tworzą i kreują.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.